Jak to potem
To jest absolutnie ważne. O Jezu. Tak, i patrzcie, czy to nie jest na faktura czegoś jakiegoś ślicznego. Wyrzucają i tu robią porządki to, co jest najważniejsze. Wiesz, ona tam nawet i z boczku może być. Tylko umyć ją należy, Kasiu. I takie tutaj. Poprzeglądajcie wszystko uważnie. Metoda sprzątania jest taka, mógłbym napisać pracę jakąś naukową. Trzeba wszystko najpierw glinę, tam też do tej paki proszę rzucić. Trzeba wszystko wytaszczyć, a potem z powrotem w czyste miejsce to wracać.
Wiesz, już czyściłaś. Przybliż to.
O, widać tam coś? No te dwie płytki tak są. Będzie? No. No, zamykam.
Znaczy, bo ja tak sobie wyczekuję jeszcze raz na dobre ten...
Czym dla ciebie jest to hasło?
Wybór na początku Wiśnicza, wynik być może nie do końca przemyślanych spraw. Stypendium fundowane rzuciło mnie tutaj na 3 lata i być może, mówię być może, bo pewności do końca nie mam, powinienem po 3 latach odpracowanych stąd sobie odejść i gdzie indziej. Może sobie na dłużej zatrzymać się. Jak widać, zostałem. Wydaje mi się, że nawet po 27 latach, bo tyle upłynęło, praca w liceum sprawia mi znaczną radość. Szczególnie cieszy mnie to, że absolwenci, więc kiedyś moi uczniowie, zaczynają znaczyć w świecie ceramiki artystycznej. Zdarza się, że wspólnie uczestniczymy w wystawach. Cieszą mnie ich sukcesy, których mają sporo.
Wiśnicz się zmienia, zmieniło się liceum, inna jest młodzież, ale praca tutaj jest chyba dalej w jakimś stopniu fascynująca. Bez tego przekonania wewnętrznego, przypuszczam, nie zagrzałbym tutaj tak długo. A fakt, że siedzę i jeszcze sądzę parę lat pracy przede mną, znaczy, że nie jest tutaj tak źle. Powiedziałbym, że chyba jest dobrze i dlatego tą pracę lubię. Nie bez znaczenia jest również to, że lubię Wiśnicz. Jest to miejscowość, której chyba nie można nie lubić. Oczywiście w jakiejś warstwie można, ale tak generalnie to Wiśnicz odpowiada mi bardzo, jego uroda, również ludzie. No i to wszystko waży, że ciągle tutaj jeszcze sobie siedzę i usiłuję pracować. I właśnie za chwilę będę pomagał koleżance Jarczewskiej demontować jedną wystawkę, by robić następną. No i tak trochę w kółko pewne rzeczy, ale takie ładne kółko, duże.
Dobrze.
Będzie?
Dobrze, przychodźcie. Idziemy. Dobrze, wchodzimy. Idźcie już, idźcie, nie czekajcie na nią. No dobrze, chodźcie. Już?
Już!
Wchodzimy. Przykucnąć tam może jedna osoba.
Halina, Halina,
Wchodzimy. Przykucnąć tam może jedna osoba.
Halina,
Moi koledzy i koleżanki z pracy utrudniają mi pracę.
Nie, niech pan nie, naprawdę nie filmuje.
Dobra. No możesz to.
Pani Krysiu, takie pytanie i kilka słów odpowiedzi. Moje lata w tej szkole.
Pracuję, ale nie.
Nie, nie szkodzi, może pani się
No, niech pani mówi.
Tak?
zastanowi.
No bo dla pani czym są te lata?
To jest zaskoczenie.
No właśnie, o to chodzi.
Nie, nie ma się co śpieszyć. Tam się wybierze dwa zdania
Tak?
Tak, tak, bo z tego my sobie powycinamy.
tylko z tego. No, powycinamy sobie, wybierzemy coś ze dwa zdania.
Przyjemnym spędzenie czasu w bibliotece, nie?
Ale to przecież nie tylko praca, no nie? Te lata.
Nie tylko. Praca domowa, dom i
I szkoła?
szkoła.
A pani jako uczennica? Tego już nie ma w pamięci?
Owszem, ale to już bardzo mało. Bardzo przyjemnie było. Uczył mnie rysunku, malarstwa pan dyrektor Podgórski. Chodziliśmy na zamek z nim, uciekaliśmy, po basztach chodziliśmy <laughs> jak zwykle. Bardzo przyjemnie.
Ale bardziej pani w tej chwili kojarzy się szkoła z pracą, a nie z nauką.
Tak, nie z nauką.
A i pani Krysiu, niech pani uchyli rąbka tajemnicy. Ile pani lat tu już pracuje?
40. Przeszło.
No, to też jubileusz.
Też. I pierwszy rok. W 52 roku zdawałam.
Czyli to był pierwszy rocznik matury.
Tak, i matura była w jednym dniu. Wszystkie przedmioty się zdawało w sali Matejkowskiej. Od jednego do następnego się chodziło.
A dużo was wtedy było?
Wie pani, w tej chwili nie pamiętam.
Ale mniej liczne klasy niż teraz?
Jedna klasa tyle.
Jedna.
Jedna klasa, ponad 20 osób, bo nie doszło. Nie doszło.
A co było specjalizacją?
Tkactwo. I tkactwo i ceramika.
Znaczy łączone w jednej klasie.
W jednej klasie była tkactwo i ceramika.
Chłopców było prawie tyle samo, co i dziewczynek.
A brat później zdawał?
Nie, jednakowo.
Nie? Tak? To z Władkiem razem w tym samym roczniku byliście?
Tak. Tak, on był dużo starszy, no ale ten...
No właśnie, bo to tak mi coś czasowo nie pasowało.
Tak. Było trzech wyrwów. Józef jeszcze, ten, który w Wiśniczu tutaj jest.
A to reszta towarzystwa to była tak tutaj z okolic, czy gdzieś już byli ludzie ze świata z dalszych?
Byli już ze świata. Ze Śląska był Ludynia. Trzciana była, to tam Łapanów. Chyba nie, więcej już.
I wszystko było tylko tutaj w tym budynku?
Tylko tutaj, w tym budynku, a na górze był sąd. Na pierwszym piętrze.
Jeszcze?
Tak.
Czyli równocześnie dwie instytucje funkcjonowały.
Tak, a na samym dole była poczta.
Coś takiego.
Tak.
A tamten budynek dzisiejszej ceramiki?
Tam był internat. Częściowo. Częściowo, a częściowo była ceramika.
A pozostałe to już wtedy internatem był tutaj ten drewniany dom na zakręcie? Czy jeszcze wtedy szkoła nie miała tego?
Nie, nie. Internat był w Starym Wiśniczu.
Mhm.
Dochodzili już tam.
Tam obok dzisiejszego stadionu?
Tak.
Tamta. A jak pani...
Na przykład było taka przyjemność. Pan Smołka, który uczył chemii, nie słyszał. Zawsze brał przed siebie zeszyt i kazał odpowiadać. To sprytni chłopcy byli i wszystko wyczytali, dostali piątki.
A dziewczyny nie były sprytne?
Raczej więcej, bo on krzyczał, Kazimierz krzyczał. A raz myśmy bardzo wielką niespodziankę zrobili, był prima aprilis chyba, to było na górze. Drzwi były otwarte, wszyscy wyszli, on wykładał, sala pusta.
Nie zauważył?
Nie zauważył, bo on nie słyszał, a to był jednak taki szum lekki, ale wszyscy wyszli. Potem byliśmy
Wróciliście mu potem na lekcję, czy już nie?
nie za żelaznymi drzwiami. Tu, gdzie jest księgowość, tam były żelazne drzwi, takie są jeszcze. Dyrektor Podgórski nasz pojedynczo wzywał i rozprawa była.
Ale was nie wyrzucili ze szkoły?
Nie, naganne to było, zachowania nawet nie były obniżone, nic, w ogóle to przyjął humorystycznie.
Wszyscy potraktowali to jako dobry żart, a nie jako przekroczenie regulaminowe.
Tak, a pan... Nie, nie, nie. Pan Smołka był bardzo zły, ale to mu przeszło. Potem Nie wiem, cośmy kwiaty dali, czy coś takiego przeprosiliśmy.
A czy za waszych czasów szkolnych na przykład były już robione jakieś wystawy prac uczniów?
Nie.
Czy to dopiero ten obyczaj wystaw pojawił się później?
Później się pojawił. Nie było robione.
I sprzedawane też pewnie nie.
Nic nie było, bo to były warsztaty, na przykład tkackie warsztaty były takie te bardzo stare. Te krosna takie ręczne, te mini krosna, na któryśmy robili szaliki, gobeliny, takie rzeczy.
Czyli taka właściwie bardziej użytkowa tkanina niż artystyczna.
Tak, tak, bo to były początki, więc to pani Żugajowa nas uczyła. Bardzo niesympatyczna pani.
No cóż, nie zawsze jest dane <laughs> spotykać miłych ludzi. Pani Krysiu, a na przykład chciałaby się Pani wrócić w tamte czasy?
Owszem, bo były bardzo przyjemne. Na przykład warsztaty mieliśmy po południu, wracało się bardzo późno wieczór. Bardzo duża grupa, zimowa pora, to jak bałwany wracaliśmy.
A jak tak Pani sobie siedzi tu w bibliotece, to no już jako teraz, no nie? Te lata pracy, to zdarza się Pani robić taki, no nie wiem, na przykład w myśli porównania tych wszystkich minionych roczników i aktualnych?
Tak, tak, bardzo często.
I co Pani wychodzi przy takich porównaniach?
Że młodzież była lepszą.
To znaczy?
Ja bym powiedziała więcej żywa, wesoła. Lubiła się zabawić, potańczyć. Na wycieczki chodziliśmy bardzo dużo.
No, okolica sprzyja takim spacerowym historiom.
Tak, bardzo dużo chodziliśmy i ja wiem, no, weselsze życie byłoby, powiedziała, naprawdę weselsze.
A w sensie powiedzmy jakiejś takiej chęci do tworzenia, tak dumnie brzmi, ale...
Owszem, to wybrane jednostki.
Czyli to właściwie jest w miarę podobne, że ci, co chcą, to rzeczywiście pracują dużo, tak?
Tak, pracują, ci, co nie chcą, to nie pracują.
No minimum.
No tak, z naszej szkoły nawet i lekarz był.
No cóż, niekoniecznie artyści, prawda?
Tak, bardzo niegrzeczny był. To nie pisać. <laughs> W stosunku do dziewczynek nie znosił tkaczek. Był ceramikiem, po prostu miał zwyczaj wykręcić ręce dziewczynkom, cokolwiek. Ja też byłem. Później uderzył bucikiem w główkę. Bardzo niesympatyczny.
No, czyli osoby podpadające bywały i kiedyś, to nie tak było do końca idealnie.
Nie, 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 nie. Było wrogość, różny był.
Jak zwykle, teraz tak samo jest, tylko może w pewnej formie inaczej, prawda?
Pani Krysiu, a jeszcze takie jedno pytanie. Pani jest z Wiśnicza i z tego Wiśnicza właściwie Pani nigdy nie wyjechała. Niech mi Pani powie, czy na przykład widzi Pani jakikolwiek wpływ szkoły na Wiśnicz jako na miejscowość?
Tak.
Czy coś tu dało to efekt? Czy...
Dało bardzo dużo, bo inaczej określają młodzież tutaj, prawda? A to plastycy, to są plastycy.
A czy na przykład w samym mieście coś się zmieniło dzięki temu, że tu jest szkoła plastyczna, czy to tak przepływa obok?
Nie, raczej się zmieniło. Dekoracyjnie bym powiedziała, bardzo dużo, prawda? Te ogródki czy coś przyozdobione, pewne rzeczy, bardzo dużo się zmieniło.
23, czyli gdzieś 16. Piekarz. A tak, no to jest Bernatki. A ten Trytki chyba. No. Agnieszka to jest... Ona zawsze z Becą chyba.
No. Nie wyszło, to jest elektryczny. Wiesz co, ja tu muszę wejść.
Minus 3x plus 3 równa się 0. W nawiasie pozostaje nam x plus 1. Z tego również wyłączamy.
No to co? To zagracie nam to?
I na 3-4 jesteśmy absolwentami.
Na samym końcu, po kilku takich sekwencjach.
A mamy opowiadać, co mamy ten. No dobra.
To opowiadajcie, jak tam było na tym.
Nie, to ja muszę.
No dobra, ja zawaliłam jedno, kurde, nie odpowiedziałam, ale myślę, że będzie spoko, co na to, znaczy nie wiem. Przejmuję się. No, ostatni egzamin, tak. Trzeba się trzymać, nie?
Egzaminy nie były takie straszne, ale przed egzaminami stres, nie?
Ale teraz już można oddychać.
Ale słuchaj, ty przynajmniej odpowiedziałaś na wszystkie, Ola, a wiesz, a jak ktoś nie odpowiedział na przykład na dwa, a na jedno, no to wiesz, to ma od razu niezdane, nie?
Nie, to ma niższą ocenę.
Ale mam nadzieję, że nikogo nie uważam teraz.
Może zrezygnuję.
Ale chociaż się masz ostatni egzamin za sobą już.
No, ostatni właśnie i koniec z maturą. Tak, żeby tylko
Ewentualnie w sierpniu.
No,
Najwyżej w sierpniu się spotkamy, sobie przyjedziemy i wszyscy będziemy zdawać jeszcze.
No, chciałam.
Ale właściwie to jesteście kim w tej chwili?
A tak, właśnie. Już prawie. Jeszcze wyniki i koniec ze szkołą średnią.